Czemu tak często przejmujesz się tym, co powiedzą inni? Czemu tak mocno wpływa to na twoje życie? O tym właśnie będzie dzisiejszy odcinek, także krótka czołóweczka i zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam was już w ten wtorkowy poranek, punktualnie o godzinie piątej. Pełen pozytywnej energii, pełen pozytywnego nastawienia. Zaczynamy kolejny dzień. Zaczynamy kolejny pozytywny dzień. Mam nadzieję, dzień, w którym coś pozytywnego zrealizujecie. Osiągniecie swój jakiś cel. A żeby było to możliwe, posłuchajcie cytatu na dziś. Zgodnie z tradycją poranków motywacyjnych. Posłuchajcie. Kiedy nie możesz kontrolować tego, co się dzieje, rzuć sobie wyzwanie, aby kontrolować sposób, w jaki reagujesz na to, co się dzieje. Tam jest twoja moc. Wiecie co, moi drodzy? Teraz przypomina mi się historia dotycząca mojej osoby, dotycząca mojej wady, mojej słabości, czegoś, z czym bardzo długo walczyłem, czegoś, z czym sobie nie radziłem. I trzeba to nazwać po imieniu. Chciałem mieć nad wszystkim kontrolę. Nie godziłem się na to, że ktoś mnie skrytykował. Nie godziłem się na to, że ktoś chciał, żebym zrobił inaczej. Pycha, moje ego nie pozwalały na to. Nie jestem narcyzem, nigdy nim nie byłem. Ale jakieś takie przejawy takiego zachowania pojawiały się w moim życiu.
Szczególnie kiedy czułem się atakowany. Kiedy działo się coś nie po mojej myśli. Ktoś rzucał mi właśnie świnie po, po drodze. No chciał mnie zniszczyć, chciał zniszczyć to, co robiłem. Nie dlatego, że ja coś złego robiłem, ale dlatego, że te osoby czuły się właśnie słabe. Nie umiały inaczej zareagować na moje pozytywne działania, na moje sukcesy. Wiecie, co jest największą mocą? Coś, co odkryłem kilka lat temu. Nie będę wam ściemniał, że, że zadziało się to mega dawno. To jest nieprzejmowanie się, niereagowanie, a chodzenie własnymi ścieżkami. Dążenie do tego, co chcę osiągnąć. Nie analizowanie, dlaczego ktoś coś tak powiedział, dlaczego zrobił mi tą świnię. Moi drodzy, no po co? Po co to analizować? Czy to coś zmieni? Nie, to powoduje, że nakręcamy się negatywną taką spiralą. Nakręcamy się, myśląc niepotrzebnie, co zrobiłem źle, co zrobiłam źle. A prawda jest taka, moi drodzy, to nie jest wasz problem, to nie was jest problem, ale to jest słabość i problem tej drugiej osoby. Dlatego działajcie, realizujcie swoje cele, marzenia. Nie przejmujcie się tym, jak wygląda świat, bo jeżeli macie coś zrobić wielkiego, to bardzo często otoczenie was nie zrozumie. Posłuchajcie, jeżeli to jest tylko przykład, absolutny przykład, proszę tutaj żadnych podtekstów nie robić. Jeżeli otaczacie się, urodziliście się na wsi, cała wasza rodzina jest po prostu gospodarzami, rolnikami. Otaczacie się w takim towarzystwie i nagle powiecie, chcę być lekarzem, chcę być prawnikiem, chcę być astronautą. To powiedzą, puknij się w głowę. Będą komentować. Będą mówić, co to w ogóle za pomysł. A wy możecie to zrealizować. Was jest siła, was jest moc. Trzymajcie się, moi drodzy, i się nie poddawajcie. Życzę wam miłego dnia i widzimy się jutro, punktualnie o godzinie piątej. Cześć!